Witam. Dzisiaj jak wyglądać młodziej. Trzy kroki. Krok numer 1. Dieta, zdrowa dieta, czyli przede wszystkim zdrowe tłuszcze. Dlatego, że tłuszcze przede wszystkim odnawiają nasze ciało, regenerują naszą skórę i wtedy czujemy się zdrowsi, jesteśmy bardziej szczęśliwi. Punkt numer 2. Ćwiczenia fizyczne, czyli trening typowo wytrzymałościowo-siłowy. Trening z ciężarem przede wszystkim uwalnia więcej hormonów szczęścia, więcej endorfin i czujemy się również znacznie bardziej szczęśliwi. I krok numer 3 jest to praca nad naszym zdrowiem mentalnym, czyli przekonania, nawyki, schematy myślenia, wszystkie te schematy, które nam nie służą, zmiana tych schematów, czyli poprawa naszej pewności siebie, poprawa naszej samooceny, poprawa naszego spokoju wewnętrznego. Jeżeli macie z tymi aspektami problem, macie wyzwania, to oczywiście zapraszam Was na sesję treningu mentalnego ze mną online. Fantastycznego.